Hej, siemaneczko, jestem Ry, która w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, kupujemy znowu <laughs> nową legendę, słuchajcie, BrawlStars, takie, słuchajcie, no, kolejna, słuchajcie, legenda na moim koncie będzie, słuchajcie, i w dzisiejszym odcinku kupujemy sobie, słuchajcie, jeszcze legendę, ale możecie, słuchajcie, w komentarzach zgadywać, jaką legendę, bo, słuchajcie, mamy już Spike'a, to pewnie każdy wie, że oglądaliście w ogóle y, film, ale dzięki za pięćset, za sześćset wyświetleń <laughs> pod filmem.
Boom!
Y, <clears throat> I teraz tak, dobra, nie paka, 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 loko, spoko, loko, <laughs> dobra.
Still friends.
Widzowie, <clears throat> dzisiaj kupujemy trzy legendy, możecie zgadnąć jaką. Mamy do wyboru Sandy, Amber lub Meg. Słuchajcie, <laughs> nie wiem, czy będzie dobry wybór. San- Sandy, no tak słabo. Meg, <clears throat> nie, ale od zawsze chciałem mieć Amber. Dzisiaj kupujemy sobie, słuchajcie, Amber za siedemset, tych, oczywiście mam dwadzieścia siedem, ale widzowie, czy wy myślicie, że ja sobie doładuję gemy BrawlStars za jakieś dwieście złotych?
Ooh, I flame to please!
No, <laughs> chyba się, widzę, mocno mylicie. Bo mamy w BrawlStars ofertę na Amber, mamy za sześćdziesiąt złotych, widzowie, to jest tak mało jak na legendę. Mamy Sandy, Amber lub Meg, lub mamy yy, Chestera, ale oczywiście Chester nie jest... E, czekaj, a czy Chester jest... <laughs> Ho, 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 czekaj, czekaj, czekaj. <laughs> Czy Chester jest...
Another satisfied customer.
<laughs> Ha, Chester jest ten, ale dobra, nie. <laughs> Ja kupuję, ja myślałem, że jest mityczny. Dobra, e, widzowie, dzisiaj kupujemy Amber, tak jest. Za sześćdziesiąt złotych, widzowie. E, widzowie, kiedy wy ten film widzicie, nie wiem, kiedy to jest. Albo to jest pierwszy, albo w drugi dzień świąt, nie wiem, widzowie, ale słuchajcie, życzę wam wesołych świąt, widzowie, e, żebyście tam pozostawali, nie wiem, jakoś w każdy pyk sobie na BrawlStars y, to doładowali, także słuchajcie, my lecimy. E, e, no i co, słuchajcie, musimy to doładować, tylko czekajcie, hmm, bo my kupujemy Amberkę, także widzowie, wesołych świąt i e, <clears throat> widzimy się, widzowie, za chwilę, jak kupimy Amber. Słuchajcie, mamy to, słuchajcie, tutaj klikamy not, no i uwaga! Mamy nową, prawdopodobnie, słuchajcie, zadymiarkę. Uhuhu, mamy Amber!
Does anyone have a fire extinguisher?
Widzowie, drugi legendarny zadymiarz na moim głównym koncie. Amber, mistrz kontroli. Amber ma prawdziwy zapał. <laughs> Dosłownie, pomimo niezdarności jest <laughs> nadal <laughs> pełna swoich ognistych zdolności, zawsze przedkłada spektakl nadal bezpieczeństwo. Słuchajcie, zadymiarz legendarny drugi na dziewięć. Widzowie, mamy drugi odcinek, odblokowujemy drugiego legendarnego zadymiarza. Widzowie, prawdopodobnie, widzowie, stać mnie jeszcze na jedną legendę. <laughs> Ale jeżeli chcecie, żebym kupił jeszcze jedną legendę, dajcie znać w komentarzach, ale chyba tego nie zrobię. Widzowie, nowy zadymiarz, bierzemy oczywiście to. <laughs> O, i co mamy za to? Hu, hu, hu.
Ooh, I flame to please!
Od razu nam, widzę, proponują królową mroźną Amber, ale w ogóle mam takiego laga, <laughs> bo kupiłem, to mamy, słuchajcie, dobra, yy, <laughs> mamy nowego zadymiarza, widzę, wymaksujemy go oczywiście. Uhu, czterdzieści pięć, widzę.
<laughs> Sick burn!
<laughs> Mamy to. Dobra, ulepszamy.
Fire fuel! I'm still on fire over
Oho. Szósta moc. <laughs> Patrzcie to, widzowie. A teraz to mo- <laughs> moc siódma. Dobra, widzę, mamy stroje jakieś. Ej. Mm, Okej, fajne.
Ignite this!
Fajne tutaj, tylko to myślałem, słuchajcie, tam. Dobra, bierzemy Amber, mamy to, mamy nową Amberkę, widzowie, oczywiście lecimy sobie, słuchajcie, szybko przetestować na solo graj. Słuchajcie, lecimy, bo ta, słuchajcie, Amber. <laughs> W ogóle jakieś opisy były o niej inne, <laughs> słuchajcie, ale prawdopodobnie nie będę dodawał drugiego Paysafe Carda, no bo to jest, widzowie, bez sensu, żebym kupił jeszcze raz sobie jakąś nową legendę.
I'm still on fire over here!
Widzowie, ja tak naprawdę mam trzy, dwie legendy już. <laughs> I mam dwie prawie <laughs> wymaksowane. Ej, dobra, ogólnie muszę się nauczyć nią grać, bo to jest nie jest takie hop siu, widzowie. <laughs> To jest takie <laughs> trochę trudne. Lecimy w ogóle, widzowie. Ja to od razu nagrywam, słuchajcie, od razu. O, dobra, mamy jakiegoś kolcika, kolcika, kolcik, zostaw mnie.
Flaming furious!
Oła, nie mogę tego, słuchajcie, zginąć. Dobra, giniesz, gościu. No, <laughs> ale Amber, słuchajcie, nie, Amber jest, słuchajcie, mega kozacka. W ogóle ja to, słuchajcie, nagrywam o godzinie dwudziestej drugiej. Zostaw mnie. Są na podsłuchy w tego BrawlStars teraz w tej godzinie. No i <laughs> jednym strzałem. Widzicie, jednym strzałem i mamy <laughs> wielkie starcie. Okej. Rzucam płyn, pyk i giniesz, byczku, giniesz, masz mniej power cube'ów i giniesz, znaczy masz więcej. <laughs> Let's go, słuchajcie, no fajna Amber, fajna. Mm, myślę, że sobie na niej na pewno wbiję dużo też pucharków. E, ogólnie na niej i ogólnie sobie wbiję ogólnie. <clears throat> Pucharki sobie wbiję.
And the burning continues.
jedenaście bo <laughs> jutro będę, będę miał pewnie jakąś, słuchajcie, misję związaną z <clears throat> z tym, z... No, lecimy jeszcze jedną, widzowie, z misję związaną z Amber i z bezpakiem jeszcze miałem, słuchajcie, a i widzowie, przypominam, że, przypominam, przypominam, żebyście sobie łapki w górę zostawili, po... A, ja miałem, widzę, pomyłkę, bo mówiłem, lecimy po dwieście do końca świata, my już mamy tam, lecimy po dwieście pięćdziesiąt do końca świata, bo do...
Does anyone have a fire extinguisher?
Dobra, już święta były, widzowie, no, także yy, widzowie, no, yy, no, po prostu wbijmy te, <laughs> te, ten dwieście pięćdziesiąt subów i zostawcie łapę, widzowie, bo y, jeżeli wbijecie do końca roku, macie osiem dni, dwadzieścia subów, to będzie, słuchajcie, fajny live'ik. Polecam. Dobra, gościu, Dynamite'u, giniesz. <laughs> Ej, mam mało H P. To jest jeszcze, jakby ona jest, słuchajcie, tak, <clears throat> przetestowaliśmy sobie ją.
Wow!
Amber jest fajna, lecz myślałem, słuchajcie, nad Meg. Słuchajcie, napiszcie, co wy byście wybrali. Tak naprawdę, nie wiem, chyba dobrze, słuchajcie, że wybrałem tą. <laughs> Tak myślę, tak sobie myślałem, słuchajcie, że to jest jednak dobry pomysł. <laughs> Tu, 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 tu. Dobra, lecimy z nią. Ona mega dużo, słuchajcie, zadaje, ale on, najgorsze jest to ładowanie jej.
Ale słuchajcie, <clears throat> miałem sobie kupić Meg lub Sandy, ale pomyślałem nie. Słuchajcie, ale wiecie, że takie coś jest na przeczenie, a to kosztuje siedemset złotych, także widzowie, jeżeli macie na przykład Paysafe Carda nad choinkę, to polecam kupić jakąkolwiek legendę, jaką chcecie. Dobra, gościu, ginie. <laughs> Kolejne <laughs> pierwsze miejsce, słuchajcie. Ej, mega fajnie, mega fajna Amber. Ej, Amber, słuchajcie, Amber. Dobra, zwycięzca pasa, dobra. Lecimy, widzowie. Let's go, osiemdziesiąt osiem w ogóle rzucam, nice.
Wow,
Właśnie dwanaście pucharków. Dobra, słuchajcie, mamy plan wbić trzynaście tysięcy pucharków. To jest, słuchajcie, nasz cel. Na trzynaście tysięcy pucharków, bo mamy wtedy sto kredytów. I zaraz będziemy mieli kolejnego zadymiarza. A jaka mina w ogóle. Zadymiarza za sto siedem. E, widzowie, może pójdźmy sobie na spokojnie pierw na zadymę. pięć na pięć. Ostatnią, słuchajcie, <laughs> zadymę. I tak naprawdę, widzowie, ten, ten odcinek będzie krótki. Skończymy sobie po tej grze może, słuchajcie, bo widzowie, naprawdę to, co się na tym odcinku dzieje, widzowie, yy, ja to nagrywam, widzę, już po dwudziestej drugiej, jestem troszeczkę, widzę, zmęczony, ale cieszę się, że mamy już tą Amberkę, no bo ona bije przecież, ona zabija dwóch gości, tak o. Dobra, gościu, giniesz w gromie. <laughs> Tak o, widzowie, tak o. Ej, dobra, dobra, Nita, zostaw go, Nita, zostaw go, oj. Pierwsza moja przegrana, <laughs> mój pierwszy powrót za. Także dobra, lecimy dalej, dobra, dawaj, dawaj tam. W ogóle widzowie, macie, słuchajcie, yy, napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony, jaki jest wasz ulubiony zadymiarz w BrawlStars. E, tak naprawdę to ja ciągle mówię, ciągle, a to Spike'a, to ten, a nagle zaraz będzie Amberka, Amberka. Tak myślę, że wiecie, Amber jest kozak. Dobra, bo tutaj mamy mały problemik. Kreci, kreci, kleci, dobra, yy, giniesz. Pięknie. O nie, no bałwan był, no. Prawie, dawaj, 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 dawaj. A myślałem, że trafi to. <laughs> O nie. Traf, Gale, nie. Widzowie, dobra. Spokojnie, damy radę, jak to mówił, słuchajcie. Kto nie da rady, no nową, słuchajcie, Amberku, słuchajcie, napiszcie. No i dobrze, gracz będzie strzelił gola. Let's go. Ona w ogóle ma fajny ten. Chodź, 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 chodź. Dobra, giniesz. Giniesz, giniesz. Uhuhu. Widzę, przecież, dawaj, dawaj, X-Mati, X-Mati, słuchajcie, strzela i mamy, słuchajcie, gracz X-Mati zdobył gola, rozgrywka, słuchajcie, zakończona. Także widzę, zostawcie łapę, słuchajcie, do starania, że my tutaj jesteśmy Brawl Stars, lecimy dalej, gwiazda gry, patrzcie. Oj, ile miałem fragów. Plus trzy? Okej. Plus trzy, zwiększy, z, zwycięzca pasa.
Fire over here!
Dobra, widzowie, plus sześćdziesiąt trzy, no słuchajcie. Póki co na gierki tyle, słuchajcie, możecie mnie oczywiście dodawać do znajomych, e, moje I D to X L U E, Y L C R R. I słuchajcie, mamy równo zadymiarzy czterdzieści pięć. <clears throat> Ogólnie chcę zrobić fajny odcinek ze skinami, ale to kiedy indziej, jak będzie pięćdziesiąt skinów. Może, dobra widzowie, ale My ten, my ten gadu gadu. Z tego odcinka <laughs> kupiliśmy Amberkę, spróbujemy wbić dużo na niej porów i widzowie, widzimy się w kolejnym odcinkach. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba napisać po, po dwieście pięćdziesiąt do końca roku. E, I słuchajcie, napiszcie, jaką legendę wy byście wybrali i jaki najlepszy ten message wasz, a my, widzowie, się żegnamy i co? Może do kolejnego odcinka z legendą? <laughs> Nie wiem, widzowie. Yy, ale słuchajcie, napiszcie, że jakie odcinki wam się podobają i zostawcie starania, widzę, łapkę w górę i wbijmy tutaj pod tym filmem tak z dwadzieścia trzydzieści łapek w górę i będzie klasa. Także widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Trzymajcie się i puu!